Witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj wracam z ciekawostką austriacko-szwajcarską. I tutaj też pytanie Wam zadaję. Moi drodzy, czy my jako naród polski przygotowujemy się należycie na trudne czasy? Czy mamy możliwości lub czy są dostępne różnego rodzaju produkty tak na co dzień, że idziecie do sklepu, patrzycie i o, to zwraca moją uwagę, że chyba jednak warto zacząć się przygotowywać. Bo ostatnio, akurat ja nie byłem w sklepie, e, był Michał, drugi prowadzący z tego kanału, e, był w Austrii i powiedzmy, tak jak w naszej Ala Biedronce czy w naszym Lidlu, e, zaszedł do sklepu spożywczego i zobaczył pudełko, które od razu zwróciło moje duże zainteresowanie. A jest to takie pudełko. Zobaczcie. Tak Austriacy i Szwajcarzy przygotowują się na trudne czasy, na sytuacje, które są trudne do przewidzenia, ale warto mieć przynajmniej podstawowe jakieś dodatkowe sprzęty, które pozwolą na w miarę <laughs> no, przeżycie kilku dni, dowiedzenie się, co się dzieje na zewnątrz. Jest to tak zwany blackout box i na dzisiaj, w dzisiejszym filmie rozpakujemy to i pokażę Wam, co się znajduje wewnątrz. I ocenicie, czy e, to jest coś, co warto jest kupić, czy nie. Już Was uprzedzam, tego w Polsce nie kupicie, nie jest to dostępne w Polsce, tylko i wyłącznie w sklepach stacjonarnych, ewentualnie internetowych, ale z wysyłką na teren albo Szwajcarii, albo Austrii. To akurat było w Austrii kupione. Zobaczmy, co jest w środku. Pudełko wydaje się być dość e, duże. O, i się otwiera w taki sposób. No, proszę bardzo. Zobaczcie, jak wygląda. Co mamy wewnątrz? Wewnątrz, może zacznę wyciągać po kolei, żebyście zobaczyli. Na końcu powiem Wam, jaka jest cena tego i czy rzeczywiście jest to warte wydania takiej sumy pieniędzy, żeby w jednym, powiedzmy, pudełku mieć wszystkie takie rzeczy, których najczęściej nie macie w domu, ale mogą się przydać w sytuacji takiej, gdy nie będzie prądu, wody, gazu i możliwości kontaktu z innymi ludźmi, bo na przykład telefonia komórkowa przestanie działać. Ja jeszcze tego nie rozpakowałem, moi drodzy, więc rozpakuję to razem z Wami, ale postaram się zrobić to w miarę szybko. Prezentacja całkiem, całkiem ważna, a raczej nie jest ważna, a raczej dla nas istotne jest to, co jest wewnątrz i to, co się przyda. A więc pierwsze, co na pewno się przyda, to są tak zwane walkie talkie. Walkie talkie P M R, czyli jest odpowiednie, e, odpowiedni e, zakres, w którym możemy się komunikować, niezależnie czy to jest z tej firmy, czy jakiejś innej. Na tych kanałach wszystkie Tak zwane walkie talkie P M R pozwalają na komunikację ze sobą. Ten akurat ma szesnaście kanałów, ma wbudowany e, akumulator tysiąc miliamperogodzin, czyli można to doładowywać dodatkowo z powerbanku lub ewentualnie z sieci. Wygląda to tak. Jeśli będziecie chcieli jakieś konkretne recenzje tego sprzętu, który tu się znajduje, napiszcie w komentarzu, z chęcią je wykonam, każdy po kolei, żebyście widzieli, co to jest. Kolejne. Moi drodzy, to jest kuchenka. Kuchenka składająca się z kilku części. E, wiem, wiem, już, zaczy-, już zaczynacie się denerwować. O cholera, mogło się rozpakować to, a nie czekać tutaj, aż będzie, będzie rozpakowane. Niektórzy specjalnie unboxingi oglądają. <laughs> Zapakowane w worek, taki, żeby można było łatwo przyczepić na przykład do plecaka lub jakiegoś innego, jakiejś innej torby. Nie wygląda na jakąś specjalnie zaawansowaną, ale najistotniejsze jest to, że można jej używać i w domu, i, i na zewnątrz. E, podstawka, tutaj ale takie patelenki, które <laughs> pozwalają na włożenie. Tutaj mamy ruszt, możemy na tym ruszcie coś odpalić, palącego się oczywiście. Tak ona wygląda. Jedziemy dalej. Ja sobie tu później posprzątam, o to się nie martwcie, trochę zrobię tutaj bałaganu, ale następna rzecz. Taschenlampe, <laughs> czyli co? O, latarka. Latarka. Czy ona dobrze świeci? Zaraz zobaczymy. Załadowali baterię? Chyba nie załadowali. Nie, są baterie. No, no zaraz zobaczymy. No i coś nie działa. No ale to ciekawostka biologiczna, widzicie, moi drodzy? Może trzeba coś tutaj zrobić innego. A, no. No właśnie. Tak też podejrzewałem. Było zabezpieczenie, żeby baterie się nie rozładowało, co akurat jest bardzo rozsądne podejście. No i już widać, że zaczyna świecić, czyli nie ma światła w domu. W zestawie mamy latarkę, która dość mocno po oczach daje. Może zgaśmy na chwilę światło tutaj, w którym się znajd-, w miejscu, w którym się znajdujemy, przynajmniej częściowo.
Dość mocno daje po oczach, więc na pewno pozwoli Wam na odnalezienie się, czy to w mieszkaniu, czy to w domu lub na zewnątrz, jak będzie ciemno. Następne, to jest bardzo ciekawe, wiele osób już wspominało to, że warto takie radio mieć. Ja w prezentowniku pokazywałem radio takie, które jest na baterię, a to oprócz tego, że jest na baterię, to chyba widzę tutaj korbkę, więc <laughs> generalnie możecie sobie radio naładować sami, nie musicie mieć żadnego, e, żadnego zasilania bateryjnego. Więc jest korbka i jak Wam się nudzi, jedziecie z koksem, kręcicie sobie przez godzinkę i później radio Wam działa. Więc to jest bardzo dobry patent. Ciekawie to wygląda. Jeszcze jest dodatkowo latarka, jeszcze jedna, pozwalająca na ułatwienie przemieszczenia się. O, radio działa. O, jeszcze moi drodzy, zobaczcie, tutaj jest dodatkowo zasilanie solarne, więc jakby co, możecie wystawić na słońce i Wam się też naładuje.
Andriej Jusow przyznał zatem, że
Radio coś tam odbiera, ale nie będziemy...
kontynuują działania ofensywne.
Nie, działać, działa. Można złapać polskie stacje radiowe i nie tylko, bo widzę, że tutaj też bardzo prawdopodobne, ale to będę musiał jeszcze przetestować, że będzie można złapać e, polskie radio kanał pierwszy na falach długich, ale to jeszcze przetestuję e, dodatkowo. Co mamy jeszcze tutaj ciekawego? Woda. Ludzie nie myślą o tym, żeby mieć zapas wody. A woda zawsze będzie, woda zawsze będzie, ale w dużych blokach mieszkalnych, a kiedyś mieszkałem w jedenastopiętrowcu na jedenastym piętrze, wystarczyło, że prądu nie było, no i co? No i wody nie było, bo woda kończyła się na pierwszym piętrze, bo nie było czemu pompować jej na taką wysokość. I to jest <laughs> duża zmora właśnie blokowisk. A nawet też woda skończy się i na parterze, i na pierwszym piętrze, jak przestaną działać urządzenia, które w jakiś tam sposób pompują to na miasto. Więc warto mieć, i tutaj widać, że przewidzieli to, torbę, która pozwoli na nabranie dziesięciu litrów wody. I jest to zrobione tak jak reklamówka, że możecie sobie pójść, jeśli nawet przyjedzie jakiś e, beczkowóz z wodą, bo będą w końcu rozwozić po pewnym czasie, w łatwy sposób możecie, o, wszystko leci mi się z rąk, zapakować, napełnić wodę, zakręcić i do domu zanieść. A nawet jeszcze przed wystąpieniem sytuacji takiej po prostu napełnić to, położyć gdzieś w kącie i niech sobie dziesięć litrów wody leży i czeka na zużycie. A dziesięć litrów to jest bardzo dużo, to przeliczając tak minimalistycznie, jakby osoba miała wypić litr wody dziennie, no dwa litry jest wskazane, w zależności od aktywności fizycznej, no to kilka dni spokojnie na takim jednym baniaczku przeżyje.
E, oprócz tego mamy jeszcze jedną rzecz, a jest nią lampion, czyli taka lampka, którą możecie sobie postawić na stole na przykład lub razem z nią chodzić z pokoju do pokoju, ale raczej służy do tego, żeby powiesić ją w jakimś jednym centralnym miejscu, żeby oświetliła na przykład stół. Zaraz to otworzymy. Austriacka precyzja. Kartony grube. W ogóle się nie chcą otwierać. Dobra. Mamy lampionik. Lampionik zapewne jest rozkładany. O właśnie tak o. Też zmyślnie, więc dużo miejsca nie zajmuje. Nawet możecie sobie zabrać to do plecaka ucieczkowego, bo to jest dość lekkie. W ogóle wszystkie urządzenia, które tutaj pokazałem, mogą wylądować w plecaku ucieczkowym, jeśli nie jednym, bo to wiadomo, tego już jest dość dużo, ale jak zbieracie się, przygotowujecie z rodziną, możecie jeden zapakuje jedną rzecz, drugi drugą, trzeci trzecią i zabrać cały ten zestaw ze sobą, tak na wszelki wypadek, jakby trzeba było wykorzystać go w sytuacji krytycznej. Świecić? Świeci. No teraz Wam je pokażę, bo znowu mamy tutaj dużo światła, ale co jest jeszcze istotne? Światełko jest też na dynamo, więc tutaj nie musicie baterii mieć. Jeśli baterie Wam się skończą, to po prostu pokręcicie sobie troszeczkę dla rozrywki, poruszacie ręce, palce i Wam się to naładuje i dzięki temu będziecie mogli doświetlać sobie mieszkanie lub miejsce, w którym się znajdujecie. Więc bardzo dobry pomysł z dynamem, zarówno i w radio, i w lampce. Wyłączone, zamknięte, jak puderniczka. <laughs> Panie pewnie <laughs> mogłyby spokojnie zapakować to sobie do, do torebki. Puf, i mamy harmonikę i światełko. Świetnie, to naprawdę bardzo dobrze wygląda. Jeszcze to, że jest na dynamo i jest możliwość podładowania bez wykorzystywania dodatkowych zewnętrznych baterii, dla mnie to dodatkowy plus. No i co, moi drodzy? No, tutaj są jeszcze kabelki, a kabelki pewnie służą do tego, żeby podładować to z jakiegoś powerbanka, który może być wykorzystywany do ładowania wszystkich tych urządzeń. One owszem mają dynamo, ale szybciej naładujecie, korzystając z prądu gdzieś tam skumulowanego. I tak to wygląda. Tak wygląda austriacki blackout box. I teraz się pewnie zastanawiacie. Kupa tutaj różnych gratów, gratów dla jednych gratów, dla innych sprzętu, który pozwoli przetrwać jakieś trudne chwile. Bo zakładam, że osoby przygotowujące się na trudne czasy mają już zapasy jedzenia i, i picia, ale nie myślą bardzo często, a jeśli myślą, to w bardzo wąskim jakby zakresie nad kupieniem dodatkowego sprzętu, który też może być przydatny. Dzięki walkie talkie porozumiemy się z ludźmi, którzy są wokoło i używają podobnych sprzętów na podobnych falach.
Jeśli chcemy zdobyć informacje z zewnątrz, nie ma prądu, odpalamy radio, radio F M, radio A M będzie działać, bo możemy odbierać fale radiowe z dużych odległości, a tam prąd może być i możemy skorzystać z tego i zdobyć informacje, co się dzieje. Jak najbardziej wskazane. Kuchenka. No jeśli nie macie takiej turystycznej kuchenki, czyli tej czarnej walizeczki, o której już <laughs> wielokrotnie mówiłem, że każdy w domu powinien mieć, no to tego typu rozwiązanie, jeśli nawet nie w domu, to i na zewnątrz na wycieczkę wyjeżdżacie, możecie zawsze ugotować wodę w jakiejś mnaszce, w jakimś tam e, garnuszku, który też możecie ze sobą zabrać. Pojemnik na wodę, a la reklamówka. Myślę, że to też świetny pomysł. Zawsze dodatkowe dziesięć litrów w domu. Na wszelki wypadek lepiej mieć. I teraz się zastanawiacie, ile to kosztuje? Jak ostatnio przechadzałem się, bo też myślałem, żeby kupić jeszcze dodatkowo dla siebie i dla sąsiadów e, kilka walkie talkie na wszelki wypadek, jakby coś się stało na wsi, lepiej porozdawać taki sprzęt znajomym sąsiadom i mieć z nimi kontakt. E, to taki zestaw, w zależności od tego, jaka jest firma, kosztuje od stu złotych wzwyż. Nie patrzyłem na pozostałe jakie elementy, które tutaj są, ale takie radia na korbkę to kosztują gdzieś sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu złotych. E, takie kucheneczki to w zależności od tego, jaka jest ich jakość, to też w okolicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu. E, lampki takie kosztują też powyżej stu złotych. Ile kosztowało to? I czy dla Austriaka to jest naprawdę duży wydatek? No więc zdradzę Wam tu tajemnicę. Moi drodzy, kosztowało to sto dziewiętnaście euro. Czy to jest dużo, czy to nie jest dużo? Myślę, że pomysł całkiem niezły i u nas w Polsce, jeśli by coś takiego było dostępne za na przykład dwieście pięćdziesiąt złotych czy dwieście dziewięćdziesiąt złotych w, w każdej Biedronce, Lidlu, czy tam jakimkolwiek innym sklepie, który jest tak nagminnie odwiedzany przez, e, przez Polaków, znalazłoby swoich kupców i dzięki temu ludzie byliby przygotowani troszeczkę bardziej, troszeczkę bardziej na sytuację, kiedy można by było tego użyć. Zapraszam do komentowania. Jestem bardzo ciekawy Waszych opinii, czy tego typu rozwiązanie, czyli taki blackout box, który w Austrii i Szwajcarii jest dostępny w wielu sklepach takich spożywczych, powiedzmy, odnalazłby miejsce u nas w Polsce i czy coś takiego jakby się pojawiło, czy rzeczywiście zwróciło Waszą uwagę, czy to jest dobry pomysł, czy, czy nie. Liczę na Wasze kreatywne, jak zwykle, odpowiedzi, bo czytam komentarze, nie zawsze jestem w stanie na nie odpowiedzieć. To tyle na dzisiaj, moi drodzy. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do zobaczenia w następnym odcinku.